W ten weekend w Budzistowie już po raz szósty będzie można odbyć wielką wyprawę do czasów przedlokacyjnego Kołobrzegu. To tu przeniesiemy się do czasów pierwszych Piastów. Szósty festiwal wczesnośredniowieczny rozpocznie się w sobotę 8 czerwca na terenie dawnego Podgrodzia, łące przy ulicy Kasztanowej w Budzistowie.
W zasadzie już w VIII wieku są rysy dziejów Budzistowa, a co się z tym wiąże? Pierwszy rys w IX wieku powstania polskości na terenie właśnie też Budzistowa, a ściśle mówiąc Kołobrzegu. Chcielibyśmy w imieniu organizatorów, w imieniu swoim też własnym gminy wójta Kołobrzeg zaprosić Państwa na to wydarzenie.
Festiwal wczesnośredniowieczny w Budzistowie jest jednym z największych festiwali historycznych w kraju. W tym roku organizatorzy odniosą się do tematu XII wieku.
XII wieku, który w odtwórstwie historycznym w Polsce w zasadzie nie funkcjonuje. Pokażemy, że można o tym okresie bardzo ciekawym opowiadać plastycznie, opowiadać interesująco dla odbiorcy takiego powszechnego, bo w końcu zapraszamy tutaj każdego. Oprócz części historycznej dużego obozowiska z udziałem blisko setki odtwórców z całego kraju, ale także gości z zagranicy, będziemy mieli strefę gastronomiczną, strefę edukacyjną.
Bardzo dużo działań będzie się skupiało na popularyzacji epoki w formie naukowej.
To jest też takim symbolem naszego wydarzenia, że poza tą częścią ludyczną, jak często patrzy się na rekonstrukcję czy na twórstwo historyczne, mamy także duży ładunek edukacyjny. Będą prelekcje w zasadzie od samego początku, spotkanie z Elżbietą Cherezińską, która też być może zdradzi pewien sekret związany ze swoją twórczością i osadzeniem jej we wczesnym średniowieczu, ale nie uprzedzamy faktów, zapraszamy w sobotę. Dodatkowo Michał Antoniak, jeden z największych specjalistów w branży, profesor Tomasz Królikowski, Politechnika Koszalińska, który jest partnerem naszego wydarzenia i również pokaże, jak nowe technologie pomagają w kultywowaniu historii. No i panel dyskusyjny z udziałem m.in. doktora Michała Bogackiego, dyrektora Muzeum Początków Państwa Polskiego w Gnieźnie.
Kołobrzeg jest miastem wielkich Bolesławów, Bolesława Chrobrego oraz Bolesława III Krzywoustego i to na nim organizatorzy skupią się w tym roku najbardziej.
Szykujemy formy popularyzacyjne związane z oczywiście militariami, które wiemy cieszą się zawsze bardzo dużym zainteresowaniem. Troszeczkę inna technika walki, trochę inne uzbrojenie, bo to jednak jest 100 lat różnicy pomiędzy epoką Słowian i Wikingów, a rozkwitem średniowiecza, wczesnego pełnego, bądź też pełnego wczesnego. Będzie nowością w tym roku będzie inscenizacja parateatralna z pełnym nagłośnieniem, trzyaktowa, w której przedstawimy historię misji Ottona z Bambergu, skupiając się nie jedynie na samym biskupie, ale również na okolicznościach, które towarzyszyły Wizycie tego wyjątkowego człowieka średniowiecza na terenach dzisiejszego Pomorza Zachodniego.
Nie zabraknie zabaw i zajęć dla najmłodszych, warsztatów rzemieślniczych i wielu innych atrakcji.
Będzie lubiana przez Państwa zielarka Małgosia Piłaszewicz, będzie Ludosza Daniel Kozakiewicz z dość skomplikowanym tematem, niech na razie zostanie tajemnicą jeszcze. Snycerze, garncarze, to wszystko, co towarzyszyło Kołobrzegowi 900 lat temu i 1000 lat temu, tutaj, gdzie teraz jesteśmy, czyli na podgrodziach ówczesnego miasta, bo pozwolę sobie przypomnieć, że tak jak powiedział na pierwszym festiwalu profesor Marian Rębkowski, Kołobrzeg to nie jest tak, że Budzistowo leży pod Kołobrzegiem. To Kołobrzeg leży pod Budzistowem, dokładnie 4 metry pod nami.
Tematem tegorocznego festiwalu jest 900-lecie misji chrystianizacyjnej świętego Ottona z Bambergu. Organizatorzy przedstawią jego działania oraz realia, jakie na Pomorzu występowały w zupełnie innym świetle. Szósty Festiwal Wczesnośredniowieczny w Budzistowie rozpocznie się w sobotę 8 czerwca i potrwa do niedzieli 9 czerwca. Wstęp na wydarzenie jest bezpłatny.